Dawaj, dawaj.
Oh no.
It's okay. It's good, it's good.
I teraz pytanie, jaka śmietana jest do pierogów z jagodami? Chyba sprawdzę w internecie, bo serio nie wiem. O, o, poszła bomba. <laughs>
Uh,
O.
wait, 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 where is the paper from here?
Everybody smoking all the greenery.
It's there, I think.
Clothes and matches they were handed down to me.
Coffee!
But I'm still fly, I'm still fly, I know. I'm still fly, I'm still fly, let's go. It could all be worse, I could be a hater like you. It could all be worse.
O, o.
Close to make the man, but that poison's gonna kill you. From the inside out, so right now. Say it with your chest now, say it with your chest now. I'm free.
Oj, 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 oj.
Nobody take me here
It's cat.
<laughs>
and now. It's my time to
Dzień dobry, kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj, e, już kilka filmików temu e, zabraliśmy stąd choinkę, tylko że nadal jej nie wywieźliśmy z domu, bo cały czas, e, kiedy mieliśmy czas, ten park recyklingowy był zamknięty, także choinka jest tam i musimy się jej pozbyć. Do szesnastej jest dzisiaj otwarte, czyli mamy prawie dwie i pół godziny.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Enzo dzisiaj miał rano humorki. Jesteśmy ogólnie strasznie zmęczeni ze względu na to, że Enzo ma jakieś gorsze noce, kopie nas, budzi się, krzyczy.
Enzo? Pokémon face asta. Ce face Pokémon acolo?
Także jest dość ciężko. E, także dzisiaj rano Gigi wstał do Enzo, nakarmił go, dał mi pospać godzinę. Później ja wstałam do Enzo i Gigi jeszcze się przespał tam półtorej godziny. E, więc tak sobie poradziliśmy, ale nadal zmęczenie trochę nam doskwiera. Ale to, co musi być zrobione, musi być zrobione. Wiadomo, też po zawiezieniu choinki będziemy musieli umyć auto w końcu, bo o Jezus, jaki syf jest w aucie, to, to myślę, że każdy rodzic wie. <laughs> E, no i będziemy czyścić auto. I co będziemy robić? Gigi, co będziemy robić?
A? Co będziemy robić? A, nie rozumiem po polsku.
Zobaczcie, co on w ogóle ubrał na siebie. On udaje, że jest Polakiem dzisiaj, serio. Przyszedł do mnie i mówi, co jest, kurwa?
Polska!
On nie jest normalny. You look like a... Not okay.
Tak boy?
It's not okay, you have to take it out.
I like it.
It's not good. Change the pants at least. Look really bad.
Od rana Enzo się tutaj dobiera do zegarków Gigiego. Ja Gigiemu mówiłam, żeby zabrał stąd te zegarki, ale nie chcę tego zrobić. Wczoraj też Enzo się obudził w nocy, a Gigi sobie grał na PlayStation, to on mu zaczął brać to PlayStation, bo mu się spodobało.
Yeah.
Yeah! Dzisiaj rano, w sensie jak Gigi spał, już ogarnęłam wszystkie ozdoby świąteczne, trochę ogarnęłam kurze i tak dalej, więc już mamy bardzo mało do zrobienia w mieszkaniu, ale nadal jest tutaj Święty Mikołaj. E, nie wiem, ile mamy miejsca w piwnicy, ponieważ ktoś zapomniał wynieść e, papier, jak go brali. No właśnie. Ach, tak to właśnie jest. Jak się ma w, w bloku każdy swój śmietnik i każdy wszystko sam wystawia. Wiecie, co ja bym chciała zrobić? Zobaczcie. Kanapa jest po tej stronie, ze względu na to, że kanapa tutaj przyszła później, a obrazy są tak na bok i mnie to po prostu tak irytuje, ja nienawidzę, jak rzeczy są nierówno, niesymetrycznie i ta maska też mi tam nie pasuje. Ta ściana w ogóle mi się nie podoba, musimy coś z nią zrobić, bo jest po prostu masakra. Nie wiem, bardzo brzydko to wygląda, jak obrazy są po tej ścianie, tam jest jakaś maska. What you think? We have to do something about this. It don't look good.
It's my time, it's my time, it's my time to ride it. I'm young, I'm free. Can't nobody take me here and now. It's my time to ride it out.
Co robisz, Enzo? Próbujesz ubrać bluzę przez nogi? Hmm? I skarpety taty zabrałeś mu? Hola! He walked into the door. Hello. Uh-oh, now you have to get out there, huh? No? Yeah. Plan wygląda tak, że Gigi chyba choinkę obwinie na balkonie w prześcieradło, żeby nie narobić aż tyle syfu. Zobaczymy, bo ona na pewno jest już tak sucha, że pewnie będzie po prostu masakra w domu, więc postaramy się to zrobić tutaj. Enzo się tam bawi. <laughs> O, o, nie ma tutaj też za bardzo miejsca, więc to może być skomplikowane. Nie wiem, jak sobie poradzimy, ale jakoś musimy.
I will put it inside, baby, because yeah, I don't have place there. So,
Ride it out. It's your time.
okay.
Oh, cheers to all the haters, cause you proved to me that rising to the top was my destiny. And you can see whatever from behind me, but I'm still fly, I'm still fly, I know.
Let me try.
I'm still fly, I'm still fly, let's go.
Hey, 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 hey. <laughs>
It could all be worse, I could be a hater like you.
Uh, so, uh, get out from there.
Yes.
Uh, oh. Okay. Put it down. Oh yeah, yes.
Oops.
Can. Okay. And then here also must be more. Okay.
And you. <laughs>
Okay, down, down.
And how we close, like... Uh... Udało nam się zapakować choinkę. Teraz musimy
I think you can put this somewhere here. Nice.
związać, bo prześcieradło tego samo nie przytrzyma.
You want I help you?
No, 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 it's okay.
More, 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 more. Maxim, Maxim, Maxim.
Okay, then help me. <laughs>
More, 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 more. Don't hit him.
Okay.
Yes. Put. Dawaj, dawaj. Bun, bravo. Bravo. Dawaj, dawaj.
Oh no.
It's okay.
Enzo, chodź tu. It's bigger than you. <laughs>
No, no. It was, oh, it was much bigger.
Yeah.
Up.
Ups.
Hai să mergem.
Dobra. Gigi idzie zanieść choinkę do samochodu i da nam znać, kto może jechać.
I think you can come with me, you know?
To downstairs?
Yeah, I can take you uh,
I he needs shoes. Enzo, chodź, ubierzemy butki.
O brad frumos, o brad frumos, cu cetina tot verde. You can go first. You gonna help me?
You have to take out this?
Yeah, no? Oh, Victoria, nu știu.
The, from which side it closes only one seat?
Uh, I don't know, but I think this one. Huh? No, wait.
Look good, because we got to close just one seat.
This is two.
Then the other side.
You think it's gonna fit?
Yes.
Merg și cu ăsta desfăcut, cu portbagajul desfăcut pentru, pentru o distanță mai scurtă, așa? Hai mă, că pot să merg cu câțiva kilometri.
You would have to, I think, uh, it's not gonna
Mai merge? Wait, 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 wait. A, mai merge, mă, aici. Ok.
This you can push somehow.
Ah. Wait, wait, wait.
Yeah, this is Udało nam się wsadzić choinkę. Zobaczcie, jest miejsce dla Enzo, ja sobie z przodu usiądę i tutaj nam wystają ostatnie gałązki. Dosłownie wcisnęliśmy tą choinkę, ale super, że się udało. Pojedziemy sobie wszyscy. Tylko ja muszę iść zmienić buty, bo wyszłam w klapkach. I muszę coś ubrać na siebie, bo jestem w krótkim rękawku i tak raczej nie pojadę. Dobra, także idę się, idę przebrać buty i lecimy.
Da.
I could really use a change of scenery. Yeah. Everybody smoking all the greenery. Yeah. Clothes to match 'cause they were handed down to me. But I'm still fly, I'm still fly, I know. I'm still fly, I'm still fly, let's go. It could all be worse.
Wkrótce zamknięcie, także się śpieszymy, bo mamy dwadzieścia siedem minut tak naprawdę. Ja pierwszy raz od nie wiem kiedy siedzę z przodu, a Enzo jest sam z tyłu i się nie odzywa i tak pytamy Enzo, wszystko ok? A on się nadal nie, nie, nie odzywa, także...
Oh.
O, o. What? A, with the bike. Pokazało mi dziewiętnaście minut, ja się zdziwiłam, że pięć kilometrów tyle czasu. No, także mamy dziewięć minut.
Wait, wait.
That it's closing soon.
Ah.
No, także lecimy szybko, szybko, szybko. I tak jak mówiłam, pojedziemy umyć auto zaraz po, bo zobaczcie, tu jest po prostu masakra, aż wstyd pokazywać. A, the I D.
I D? You have I D?
Mm-hmm. You were supposed to have.
Oh.
Tell me you have it.
Oh, it's there, yeah.
Uh, what would you do without me?
<laughs> Oh, oh. Welcome, Gheorghe.
Okay.
Ah.
And what to do now? Ah, and you have to throw yourself, I think.
Hi, we, we have a Christmas tree to throw away. Yes.
I have to throw it by myself, huh?
Tak.
Dank u wel.
Thank you. Gigi wyciąga choinkę. Tutaj jest cały stos różnych rzeczy, jakieś liści i tak dalej. Także musimy odpakować tą choinkę tutaj.
I have to...
Yeah.
Okay.
Oj. Enzo już się odzywa. Hey, you see, you can also throw away a fridge here.
Yeah, yeah, I see.
We have. I, there, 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 there. Oops. Hey, but not with the bad thing. O, brawo. <laughs> Super. Super, że się udało. Myślę, że niedługo tu wrócimy, bo zauważyłam, że tutaj można wyrzucić lodówki, a my mamy lodówkę prawie półtora roku. Myślę, z półtora roku. Mamy ją już w... <gasps> It's gonna be two years since we live here.
Yeah.
Okej, prawie od dwóch lat mamy lodówkę w piwnicy, naszą starą z poprzedniego mieszkania. Kupiliśmy ją wtedy używaną. I po prostu jak tutaj się wprowadziliśmy, no to już mieliśmy zabudowaną lodówkę, więc nie było sensu jej brać do mieszkania. I właśnie znajomy, z którym mieszkaliśmy, on nam ją przywiózł, więc mamy ją cały czas w piwnicy, bo nie wiedzieliśmy, co z nią zrobić, ale teraz ją chyba po prostu tutaj przywieziemy, bo nie ma sensu jej tam trzymać, bo zabiera naprawdę dużo miejsca. They go alone? Ah, no, there, there is a place.
It's somebody in the between them.
I think he just is going. Nie wspomniałam Wam, że jedziemy do Holandii umyć auto i je odkurzyć, bo mamy taką sprawdzoną myjnię, gdzie po prostu płacimy za samo mycie i nie trzeba co chwilę pieniążków wrzucać, żeby odkurzać, więc to jest super i też nie wiemy, gdzie tutaj w okolicy w Belgii tak naprawdę jest jakaś dobra myjnia, więc jeździmy cały czas do tej sprawdzonej, bo nie jest daleko i, i podoba nam się tam.
I could really use a change of scenery. Yeah. Everybody smoking all the greenery. Yeah. Clothes to match 'cause they were handed down to me. But I'm still fly, I'm still fly.
Jest bardzo dużo ludzi, więc mam nadzieję, że znajdziemy później miejsce na odkurzanie, bo tam wiadomo jest ograniczona liczba odkurzaczy. A jeszcze byłam w drogerii i kupiłam takie chusteczki, wiecie, do kokpitu i do, do okien. Także będzie czyściutko zaraz. Nie mogę się doczekać, bo już naprawdę jest masakra. Masakra, nie?
Mhm.
Hmm.
Ja, helemaal goed.
Dank u wel.
Wilt u het bonnetje?
Oh, nee, nee, nee.
Is goed, wel fijne dag.
How is it going, Enzo?
Jesteśmy już przy odkurzaczach, jeszcze nie zaczęliśmy odkurzać, szybko sprawdziłam, co u Enzo i zasnął, także super. Ale już zaczęłam sobie tutaj czyścić kokpit. Nie wiem w ogóle, czy wiecie, na pewno nie wiecie, bo nigdy tego nie mówiłam, ale ja uwielbiam myć auto w środku. Kiedyś z siostrą chciałyśmy założyć firmę autodetailingową, e, dlatego też jakoś ona to u mnie tak e, rozpoczęła, że uwielbiam po prostu czyścić auto w środku. Nie wiem, jest to dla mnie mega przyjemne, bo po prostu to ma tyle detali, że można się na tym fajnie skupić i nie wiem, lubię to bardzo. Jakoś tak.
How much dust?
Aha, powiem Wam, że to auto naprawdę potrzebuje trochę miłości. Nie jest... Od kiedy urodził się Enzo, to tak liczyliśmy w drodze i chyba tylko dwa razy czyściliśmy, czyli przez piętnaście miesięcy dwa razy czyściliśmy auto. Bardzo, bardzo mało, za mało. To auto naprawdę potrzebuje <laughs> więcej miłości. Ogarniam teraz Gigiemu, tutaj wszystko wyciągam, bo tu jest mnóstwo jakichś okruszków i tak dalej. Yy, więc mu wyciągam, żeby mógł tutaj na spokojnie odkurzyć.
It's good. Little more.
E, dobra. You can vacuum. Przyszliśmy do polskiego sklepu, bo czasami coś tam lubimy sobie kupić. E, przyszliśmy po pierogi. Zachciało mi się też krokietów z kapustą i grzybami, więc wzięłam. A pierogi wzięłam z mięsem, ruskie i z jagodami. Nie, nie wiem, bardzo dawno, bardzo, bardzo, bardzo dawno nie jadłam z jagodami i Gigi bardzo lubi kiełbasę, więc wziął kiełbasę. I teraz pytanie, jaka śmietana jest do pierogów z jagodami? Chyba sprawdzę w internecie, bo serio nie wiem. O! Kochani, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Ja jestem tak zmęczona, jest dopiero dziewiętnasta trzydzieści, ale naprawdę mam taki zjazd, że nie mogę się oprzeć i po prostu pójdę spać. Myślę, że jeszcze się herbatki tylko napiję i się położę z Enzo. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, tak jak mówiłam. Życzę Wam miłego wieczoru, dnia, kiedykolwiek to oglądacie. I Enzo, co Ty robisz? Próbujesz zdjąć bluzę? E, dziękuję Wam za oglądanie. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, jeśli filmik Wam się podobał. Subskrybujcie mój kanał i widzimy się w następnym filmiku. Pa!